Witaj, AromaCzat Gosi Jasińskiej. Dawno mnie tu nie było, a dzisiaj przychodzę ze specyfikiem, który się nazywa Correct X. Opowiem Ci po co, na co i dlaczego koniecznie musisz mieć go w domu. Więc tak, Correct X jest to maść, piętnastomililitrowa maść, którą nakładamy na miejsce na skórze, które wymaga szybszego powrotu do normalności. I najpierw zacznijmy od tego, dlaczego jest to maść wyjątkowa i dlaczego bardzo warto mieć ją w domu, szczególnie jak mamy dzieci. Wszelkie otarcia, zadrapania, ranki, jakieś blizny, wszystko co się goi na skórze, właśnie możemy potraktować tą maścią. I co ona ma w sobie? Ta maść ma w sobie kocankę włoską, helikryzum. Składnikami Correct X jest olejek z drzewa herbacianego, lawendy, kadzidłowca, drzewa cedrowego i kocanki włoskiej. Te, tę maść używamy na te zmiany na skórze właśnie, które wymagają e, gojenia, które mają problemy z gojeniem się i używamy je po prostu punktowo, miejscowo. Jej konsystencja jest bardzo gęsta, jest niesamowicie wydajna. Możemy również nałożyć ją na plasterek, a później ten plasterek przykleić w miejsce, e, które potrzebuje mm, gojenia. Ta maść jest fenomenalna, bo gdy kiedykolwiek dzieje się coś na mojej skórze, gdy mam jakieś problemy skórne, z nie wiadomo jakich przyczyn, przeróżniastych przyczyn, to po prostu używam tą maść i ona e, pomaga mojej skórze goić się szybciej i e, mogłabym kupić sobie jeden olejek, na przykład z kocanki włoskiej, <laughs> zainwestować kupę pieniędzy, ale akurat w tej konsystencji, w tej, tej maści są składniki, które nie tylko pomagają właśnie, które mają nie tylko tą genialną moc olejków, ale również mają fantastyczne, wspierające składniki, które odbudowują moją skórę. I jeżeli miałabym mieć jeden olejek, to dlaczego nie mieć pięciu najlepszych olejków do gojenia skóry w jednym? Nazywam się Gosia Jasińska, jestem doterra Wellness Advocate. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania innych moich filmów poświęconych olejkom eterycznym. Jeśli jesteś w ciąży lub karmisz piersią, albo jesteś pod opieką lekarza z jakiegokolwiek powodu, skonsultuj się z nim przed użyciem jakiegokolwiek specyfiku. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Pa!